Jest sobie taka firma, która nazywa się Rebelhorn i wyprodukowała bardzo ciekawy model, który nazywa się Patrol. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem kurtki trójwarstwowej dla turysty, który jest dosyć wymagający i ma do wydania w granicach 1200-1300 zł, obejrzyjcie ten film. Kurtka Patrol to kurtka trójwarstwowa dla osób, które turystykę uważają za sens istnienia oraz najważniejszą rzecz, jaką mogą robić na motocyklu, czyli jest to kurtka długa, z dużą ilością kieszeń i oczywiście do tych kieszeni nie zachęcamy Was, żeby montować coś twardego, bo w momencie upadku ta twarda rzecz może zrobić Wam krzywdę, ale jak to dla osoby, która uprawia turystykę, to jest bardzo istotna kwestia, żeby było właśnie tego mnóstwo. Dobra, zewnętrzny materiał, bo jakby skupiamy się na bezpieczeństwie przede wszystkim, z tego my jesteśmy znani, także <laughs> zewnętrzny materiał to w tym przypadku jest nylon. I ten nylon nosi imię Cordura. I teraz uwaga, firma Cordura nie wszystko, co już produkuje, robi z nylonu, także bądźcie czujni. W tym przypadku akurat im się udało, także Cordura, nylon, bardzo wytrzymały materiał. Dodatkowo wzmocnienia na barkach są pokryte takim wspaniałym materiałem, który nazywa się Superfabric. W skrócie są to ceramiczne granulki, które są wtłoczone w bardzo wytrzymały również materiał, który jest również nicią poliamidową. Dodatkowo na łokciach mamy taką wstawkę w kształcie logo, co jest troszeczkę, no powiedzmy, marketingowym chwytem. Wolałbym, żeby to było większą powierzchnią, nie samym logotypem, a pod spodem mamy materiał, który jest chiteną, czyli jest to również materiał, który ma dodatkowe wzmocnienie, jeżeli chodzi o przetarcia. Także mamy kurtkę mega wytrzymałą, jeżeli chodzi o tarcie, a do tego mamy oczywiście wentylację. To, co najbardziej lubią motocykliści turystyczni, ale nie tylko, to jest to, żeby tą wentylację można było otwierać, zamykać, robić z nią niesamowite rzeczy. I tutaj firma Rebelhorn poszła o krok dalej, bo zamontowała taki system Feedlock, który pozwala na obsługę w rękawicach lub bez rękawic. W sensie system jest na tyle prosty, łatwy, magnetyczny, że nawet osoba upośledzona manualnie będzie w stanie sobie z nim poradzić. Dodatkowo mamy wentylację w przedramionach i ramionach za pomocą suwaków, które w nonsensowny sposób są zasłonięte przez regulację tej kurtki w jej objętości i obwodzie. Także jeżeli tylko wpadlibyście panowie z Rebelhorna, bardzo prosimy oczywiście na pomysł, jak to zrobić, żeby suwak nie przebiegał pod tym właśnie paskiem. To byłoby fantastycznie i bardzo by ułatwiło manipulację tą oto wentylacją. Mamy również wentylację z tyłu kurtki, dwa wyloty i podpaszny wylot tak zwany. Także o właśnie, tak, to je pacha i tam sobie można tą wentylację również otworzyć, jeżeli tylko ominiecie ten nieszczęsny pasek.
W tej oto kurtce możemy zamontować sobie również camelbaga, czyli z tyłu jest dodatkowa kieszeń, w którą możemy sobie włożyć wór z płynem. Wór z płynem można zaopatrzyć w rurę, rurę można przełożyć przez dziurę i wsadzić sobie w otwór gębowy, tak, i cieszyć się różnymi rodzajami trunków w czasie jazdy. Oczywiście polecamy wyłącznie te, które są na bazie wody. Właściwie głównie z wody się składają. No dobra, z rzeczy bardzo śmiesznych mamy również z tyłu kieszeń, taką, którą możemy odpiąć i zabrać ze sobą w podróż z buta. Jeżeli mamy ze sobą dokumenty i jakoś przypadkiem na naszą podróż turystyczną nie zabraliśmy żadnej innej torby, to możemy wykorzystać kieszeń, którą możemy odpiąć, ale nie słyszałem o turyście, który nie zabiera ze sobą plecaka, torby, czegoś, nie wiem, kufra, który może odpiąć. Nieważne. Wracając do ochraniaczy, ta kurtka zaskakująco, bo nie jest to normalne wśród kurtek w ogóle, ma zamontowany twardy, certyfikowany ochraniacz pleców. Dodatkowo jest to elastomer. Barki i łokcie również są elastomerami, co jest naprawdę bardzo dobrym poziomem bezpieczeństwa. Jeśli, uwaga, podsumowujemy, zewnętrzny materiał, mega bezpieczny, ochraniacze wszystkie certyfikowane, dużo wentylacji, także możemy wejść teraz w głąb tej oto kurtki. A pod spodem, zanim ukaże nam się jeszcze ciało, zobaczymy membranę. Membrana to Sympatex. Sympatex to bardzo interesująca membrana, która rzeczywiście jest bardzo wytrzymała mechanicznie, czyli można dosyć mocno ją targać, ma dużą wytrzymałość na wodę i bardzo dobrze oddycha. Żeby było śmieszniej, jest membraną, która jest oparta na technologii hydrofobii, czyli odpychania wody, także również nie nasiąka wodą. Tą membranę oczywiście możemy wyjąć, jak to w kurtce trójwarstwowej, a jeżeli ją wyjmiemy, to oczom naszym ukaże się softshell. Poproszę softshell. I oto jest softshell. Także softshell jest kurtką, jak widzicie, którą możemy spokojnie wykorzystać na polu wymiotowym i spędzać czas ze swoimi znajomymi, robiąc te rzeczy, które robicie na takim polu. Proszę o obrót. Softshell w pełnej krasie wygląda tak. I dzięki temu możemy już cały film zakończyć. Trójwarstwowa, bardzo wytrzymała, bardzo uniwersalna, dobrze wentylowana, słabo z tymi paskami przez tą wentylację. No i to tak tyle. A, jeszcze ma śmieszną kieszeń na ramieniu.